Wielce szanowny panie prezydencie, panowie generałowie, panie ministrze, ja przede wszystkim chciałem bardzo podziękować panu prezydentowi za osobisty udział, za zaangażowanie w uroczystości związane z dwudziestoleciem przystąpienia Polski do Sojuszu Północnoatlantyckiego. 20 lat temu Polska dołączyła do Sojuszu Północnoatlantyckiego. Dziś należy do liderów tego sojuszu, chociażby z tego względu, że wydajemy 2% naszego PKB na obronność. Bardzo poważnie traktujemy nasze zobowiązania sojusznicze, stąd też obecność Wojska Polskiego także na Łotwie, w Rumunii, w Afganistanie, w Iraku czy w innych misjach podejmowanych przez Sojusz Północnoatlantycki. Tak jak powiedział pan prezydent, zaczynamy obchody tu od Żagania, gdzie mogliśmy spotkać się z żołnierzami 11. Dywizji, ale także z żołnierzami Stanów Zjednoczonych. Ta współpraca odbywa się na zasadzie porozumienia dwustronnego między Polską a Stanami Zjednoczonymi. Za 2 dni będziemy w Bemowie Piskim, tam będziemy rozmawiali z żołnierzami, którzy stacjonują w ramach EFP, a więc tego programu, tego projektu, który został przyjęty podczas posiedzenia Sojuszu Północnoatlantyckiego, szczytu Sojuszu Północnoatlantyckiego w Warszawie w 2016 roku. Tu szczególna też rola pana prezydenta Andrzeja Dudy, że wtedy ten szczyt właśnie w Warszawie się odbył i takie postanowienia zostały przyjęte. Chciałbym też serdecznie podziękować żołnierzom, którzy na co dzień z sobą ćwiczą, żołnierzom polskim, amerykańskim. Byliśmy świadkami ćwiczeń tu na poligonie, byliśmy świadkami wydarzeń, które potwierdzają znakomite przygotowanie i profesjonalizm zarówno żołnierzy Wojska Polskiego, jak i żołnierzy Wojsk Stanów Zjednoczonych, a przede wszystkim udowodniono nam, państwu też, że współpraca między Wojskiem Polskim a Wojskiem Stanów Zjednoczonych odbywa się w sposób bardzo płynny, że te procedury związane z postępowaniem na polu walki są znane przez oba wojska i doskonale rozumieją się żołnierze polscy z żołnierzami Stanów Zjednoczonych. Ja na koniec chciałbym też wyrazić moje słowa podziękowania wobec żołnierzy Wojska Polskiego, którzy są sportowcami. Rozmawialiśmy z panem prezydentem przed chwilą. Świetny zespół lekkoatletów, wczorajsze złote medale. Wszystkim serdecznie gratuluję, a szczególnie gratuluję zdobywczyni, co prawda srebrnego medalu, ale twarzy naszej kampanii Zostań żołnierzem Rzeczypospolitej, naszej szeregowej Sofii Ennaoui. To był wspaniały bieg. Życzę dalszych sukcesów. Jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim gratuluję i dziękuję.
Dziękuję, panie prezydencie, dziękuję panu.